W jaki sposób założyć gumę? Teraz mogę to powiedzieć, że mamy dwa warianty tej petardy. Ta petarda później się rozdziela i w kosmos coś tam zostaje, a w kosmos leci druga część albo pierwsza. Witam w kolejnym odcinku. Dziś wsiadamy na trzy petardy. Tymi petardami dzisiaj będą bary. Pokażę Wam trzy ćwiczenia na bary. Moim zdaniem petardy, jeżeli chodzi o ćwiczenie mięśni naramiennych. E, chciałbym to jeszcze raz zaznaczyć i podkreślić, że jakkolwiek wykonujecie ćwiczenia, czy na klatę, czy na plecy, czy na bary, czy na biceps, to moim zdaniem nie ma takiego czegoś jak niewłaściwy tor ruchu, jak niewłaściwy kąt i tak dalej. Wiadomo, jeżeli chodzi o początek treningu, o początek przygody z kulturystyką, z siłownią, uczymy się tych podstaw i tutaj jest to ważne, czyli trzeba nauczyć się prawidłowo wykonywać ruch, ale w miarę, kiedy wasze postępy idą w górę, kiedy ten staż na siłowni rośnie, każdy do siebie jest, jeżeli jest e, takim ważnym obserwatorem, jeżeli zależy mu na postępach, to on do siebie dostosowuje dane ćwiczenie, mianowicie w ten sposób, że ustawia sobie tak kąt, tak ustawienie sztangielek, sztangi, tak ustawienie sprzętu, że dane ustawienie wprowadza jego mięśnie w najlepszą pracę. Dlatego to, co Wam zaproponuję, to jest przykład, kiedy ja to najlepiej czuję, a być może Wy też będziecie mogli wypróbować, zrobić sobie małe modyfikacje i przetrenować dany mięsień. Szybciutko wrócę, niektórzy zadają też pytania, że na przykład tam jak były trzy petardy na plecy, że do tego dodać jeszcze podciąganie się na drążku i fajny będzie program. Oczywiście jak najbardziej tak, możecie te ćwiczenia zmieniać, możecie coś dodawać od siebie i to jest bardzo fajne. Macie jakąś podstawę, macie jakąś bazę, a wy już sami, kreatywni ludzie, sobie dokładacie do tego. Także to, co pokazuję, to nie są sztywne ramy, tylko to jest przykład, który wy możecie w miarę jak pobudzicie swoją wyobraźnię, dalej rozwinąć to ćwiczenie. Pierwsza petarda dziś na bary to unoszenie sztangielek bokiem w staniu, ale z gumą. Całkiem inne zaangażowanie, e, mniejszy ruch, tak samo jak robiliśmy plecy, było to podciąganie sztangielek, ale tu chodziło właśnie o ten skurcz izometryczny, żeby wywołać go poprzez ogromny ciężar, a tutaj guma spowoduje tu, że ten mniejszy ruch będzie, mniejszy zakres ruchu, ale skupiam się znowu na tym skurczu izometrycznym, na mocnym napięciu dopięciu mięśni naramiennym. W jaki sposób założyć gumę i jak wykonywać to ćwiczenie, zobaczycie już za sekundę.
Ok, zobaczcie, leżą sztangielki, ja sobie położyłem na ławeczce, równie dobrze mogą leżeć sobie na e, ziemi. Ważne, żeby ta guma była ciut szersza niż e, wasze, wasz pas, e, wasze biodra. I o co chodzi? Załóżcie tą gumę w ten sposób, że przekładamy ją e, pod sztangielkami, wkładamy jedną rączkę, wkładamy drugą rękę pod gumę i teraz, może na tej pokażę, chwyt, żeby guma była przy małym palcu. I wtedy, jak będziemy wykonywać ruch, to ta sztangielka musi iść do tyłu, wtedy to mocne spięcie gumy i mięśni naramiennych. To jest pozycja wyjściowa, a jak będziemy wykonywać ruch, staram się jakby odkręcać te sztangielki, wykonując ćwiczenie. A wygląda to mniej więcej tak. O, petarda. I tak to wygląda pierwsza petarda, unoszenie ramion z gumą. Pamiętajcie, że tutaj jest ważny skurcz izometryczny. W naramiennych to nie musi być pełen e, zakres ruchu, bo chodzi o to, żeby wywołać poprzez gumę mocne spięcie, żeby aż się łapy trzęsły leciutko. Sztangielki trzymamy przed sobą, a przy unoszeniu staram się cały czas, ja teraz może przesadzę, kciuk do dołu, a mały palec w górę. Wtedy jest mocne rozciągnięcie tej gumy i mocne napięcie w stawie barkowym, w stawie ramiennym. Będzie dobrze. Uff, tak jest. Zrobicie parę serii takich, tutaj też większy zakres powtórzeń, a jak na ułamek sekundy nawet zatrzymiecie do góry, to będzie takie polenie, że wow, pięknie. I teraz mogę to powiedzieć, że mamy dwa warianty tej petardy. Ta petarda później się rozdziela i w kosmos coś tam zostaje, a w kosmos leci druga część albo pierwsza. Słuchajcie, e, druga sprawa, że możecie tą gumę Umieścić z tyłu pod mięśniem pośladkowym i ćwiczenie się nie zmienia, lekko przesuwacie ramiona ku przodowi i nawet, co niektórym powiem Wam szczerze, będzie lepiej wersja B wchodziła niż wersja A, ale zawsze można sobie popróbować zrobić z dwie, trzy serie, dwie serie z przodu, dwie serie z tyłu pod pośladkowym, wtedy już jest napięcie tej gumy i również robicie unoszenie. Przypominam jeszcze raz, tutaj ważny jest Ważne jest spięcie, ten skurcz izometryczny w tej fazie, bo im wyżej podnosimy ramiona, tym mocniejsze jest napięcie. Dobra, spróbujecie. Pamiętajcie, guma nie może być ani czarna, ani fioletowa, bo nie ruszycie rękoma. Jak najcieńszą guma dobrać sobie, nawet jej nie składajcie na dwa, bo ten ruch będzie naprawdę znikomy i ciężko będzie w ogóle zacząć ruch. Aczkolwiek napięcie na pewno, jak yy, mocno napięcie będzie ogromne, ale chodzi o to, żeby jakiś tam zakres ruchu był. Pierwsza petarda za nami, jedziemy z drugą petardą. Kolejna petarda na bary do zrobienia w każdych warunkach. Możecie do tego wykorzystać ja swoją ulubioną, e, prawda, z odzysku ławeczkę, albo możecie to zrobić po prostu na podłodze, na macie, na materacu. W leżeniu unoszenie sztangielek przodem. I teraz dwie uwagi. Pierwsza uwaga, ruch, jeżeli leży na podłodze, wykonujemy przodem, to tylko do kąta czterdziestu pięciu stopni, bo wtedy e, uzyskamy stałe napięcie. Jak rękę podniesiemy do pionu, no to już ten mięsień się rozluźni. I teraz drugi wariant, tutaj tak jak czujecie, czyli dostosowujecie ćwiczenie do siebie. Można, pokażę to przodem, można to ćwiczenie wykonywać, prawda, lekko na boki. Można wykonywać równolegle do siebie o stałym na szerokości ramion. Można po trójkącie łączyć przy czterdziestu pięciu stopniach przed klatką piersiową. Także zobaczcie, jedno ćwiczenie, trzy warianty, ale w leżeniu na podłodze. No i oczywiście jak rozpoczynamy ten ruch? Moja ulubiona metoda, czyli po rozgrzewce odkładamy ciężar do samego końca na podłogę i z martwego punktu wykonujemy ćwiczenie. Spróbujcie. Druga petarda przed wami i jeszcze przede mną.
Przemek już tam działa. Tak jest. Jak zwróciliście uwagę, żeby to ćwiczenie było jeszcze lepszym, złapcie sztangielkę na samym końcu albo na samym początku u góry. Tą sztangielkę złapcie, żeby mieć styczność z tym e, górnymi talerzami. Odkładacie do samego końca i z martwego punktu. I dopiero jak dobierzecie już ten większy ciężar na dziesięć dwanaście powtórzeń, robi się naprawdę fajna robota. Całkiem inaczej, nie? Dobrze. I mocno. Tak jest. Można to ćwiczenie oczywiście robią i przodem w oparciu o ławeczkę też bardzo dobrze. Można to robić w staniu, normalnie raz prawa, raz lewa ręka, ale można też zrobić w ten sposób poprzez zmianę e, położenia ciała. Jest, grawitacja działa troszeczkę e, w inny sposób i całkiem inaczej. Być może będzie to oddziaływało na wasze <laughs> naramienne. Nie? Też, też. A to było tak jak w siadzie. Przemek już tam kombinuje z najlepszą, z kolejną petardą, ale to może już na inny odcinek, bo tak naprawdę powiem wam szczerze, że tych ćwiczeń w naszym arsenale jest sporo, że zastanawiałem się, jak wybrać te trzy petardy, by musiało być chyba trzydzieści trzy petardy. Dobra, jedziemy dalej. Alright, jedziemy dalej. Zbliżamy się do kosmosu, bo dwie petardy już za nami. Za chwilę wskakujemy przesiadka na trzecią petardę, na bary, mięśnie naramienne. I ja wiem, że one dzielą się na część przednią, na część boczną i na część tylnią, ale ja pokazuję te petardy, które mi wchodzą, a może wejdą i wam. I ostatnia, ostatnia propozycja, ostatnie ćwiczenie to dwudziestki jedynki w ćwiczeniu podobnym, co robiliśmy z gumą, ale unoszenie sztangielek bokiem. Jak to wygląda? Szybciutko, pokrótce opowiem, a za chwilę przejdziemy do wizualizacji tegoż ćwiczenia. Otóż dwudziestki jedynki wykonuję w następujący sposób. Najpierw siedem ruchów wykonuję od uda do około czterdziestu pięciu stopni. Dobrze mówię, nie? No tu mamy ile? dziewięćdziesiąt.
<laughs> czterdziestu pięciu, siedem, czterdzieści pięć, następnie stop i kolejne siedem od nawet dziewięćdziesięciu albo od tychże kątów, do których dochodziliśmy, bo będziemy robili oburącz od czterdziestu pięciu w górę siedem i pozostaje nam jeszcze siedem, to będzie cały zakres ruchu, ale łopatki mocno spięte i wykonujemy jak to old school bodybuilding, łącząc sztangielki nad głową w pełnym zakresie ruchu. Ciężar będzie naprawdę śmieszny w porównaniu z tym, który robimy unoszenie sztangielek bokiem, ale praca mięśni będzie o wiele, wiele większa. Zobaczcie, jak to wygląda. I trzecia petarda w toku. Jak będziecie robić tą ostatnią fazę pełnego unoszenia, to starajcie się te ramiona jak najobszerniej po zewnętrznej stronie, żeby tam nie uginać za mocno łokci. Teraz się bawimy mocnym spięciem. Możecie to ćwiczenie sobie zrobić raczej nie na początku, nie jako ćwiczenie rozgrzewkowe, bo ciężary będą naprawdę małe, a wiadomo, w pewnym wieku już wszystko boli na początku, więc dobrze jest się najpierw rozgrzać, ciężkie ćwiczenia, ale na dobitkę to ćwiczenie będzie rewelacyjne. O, właśnie tak. I cyk. Nawet sprzed siebie weź taki, łączysz przed sobą i łączysz do góry. I pełen za... O właśnie, obszerne. O, takie... Tak jest. Oto ja, Przemek, tutaj pokazuję, jakie mam bary. Super. I to by była trzecia petarda na bary. Taka moja propozycja. Możecie sobie dokombinować do siebie to ćwiczenie, bo każdy ma inną budowę anatomiczną, każdy inaczej, gdzieś te kąty się inaczej rozchodzą. Wiadomo, są jakieś podstawy, ale od tych podstaw nieraz trzeba odejść, żeby znaleźć dla siebie coś najlepszego. Widzimy się w kolejnych petardach. Bardzo Wam dziękuję za subskrypcję, za komentarze.
Wciskajcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z tymi petardami, bo zostało ich jeszcze ho, ho, ho. Nagramy, bo pytaliście i przedramię, nagramy i łydkę, i dwugłowy, i pośladki, i brzuch. Będzie wszystko, będzie król biceps, ale to już wkrótce, dla, także warto wciskać ten dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.